Dzień dobry Państwu, witamy jak zwykle z Nowej Rudy. To już przedostatni dzień Festiwalu Góry Literatury. No bardzo miło jest nam się z Państwem tutaj codziennie spotykać, no ale już niedługo koniec. Dzień dobry, mówią raz jeszcze Karolina Korwin-Piotrowska No i wczoraj był dzień jak zwykle tutaj w Nowej Rudzie podczas Festiwalu Gór Literatury bardzo burzliwy, bo byliśmy oczywiście w Nowej Rudzie, w Szklanym Domu, ale także w Ludwikowicach Kłodzkich.
I Noemi Grin.
No a na koniec dnia wróciliśmy do Miejskiego Ośrodka Kultury w Nowej Rudzie. Zobaczmy, co się działo.
Taki kolor. Ale
Rzeczywiście historycy próbują nam powiedzieć, i to jest jakaś też rola historyków, bo ja nie chcę krytykować tutaj nikogo, jakaś rola, żeby to uporządkować. Natomiast mi te, te daty, te, te procesy w trochę co innego się układają. I tutaj już od, zaczynając od końca, czyli koniec tej racjonalnej architektury, która jest w cudzysłowie racjonalna, bo ona też była trochę szalona, mi się tak wiąże i, i, i wyciągam to właśnie z tych wszystkich właśnie czasopism, filmów i tak, i tak dalej, obserwacji też kultury, wiąże z przełomem lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, a przede wszystkim z kryzysem paliwowym, który architektura, i tutaj jest dla mnie to ważne, że architektura jest tylko wynikiem jakichś procesów. To znaczy my jako architekci z reguły, nawet ci najgenialniejsi, tak, nie wymyślają sobie czegoś całkowicie nowego, bo tak, tylko ci najlepsi architekci korzystają z jakiegoś kontekstu. Le Corbusier nie wymyślił tego, że budynki powinny być doświetlone, czy że dobrze doświetlone światłem naturalnym, czy że dachy płaskie można użytkować. On to tylko sformułował na podstawie tego, co działo się w historii.
Myślę, że zostało w takim sensie, że no właśnie takie miejsca jak, jak Brama Grodzka, Teatr M N. Jedno zdanie to jest brama miejska Lublina, nazywana też bramą, bramą żydowską. To jest takie miejsce, które nie jest muzeum, ale jest właśnie nieistniejącym miejscem, to znaczy próbuje przypomnieć, odtworzyć tradycje Żydów, których nie ma w Lublinie. I to, co wszystkich zaskakuje, kiedy ludzie spotykają się z Tomkiem Pietrasiewiczem, zarówno Polacy, jak i Żydzi, i wielu ludzi z innych krajów, to, że to robią Polacy.
Nație e fiecare. Și aceste minorități.
To zaprezentować to genius loci Braszowa. Co to jest za miasto i dlaczego tak istotne jest w tym konkretnym przypadku to poruszanie się między kulturami i językami?
Mai întâi să precizez că nu sunt născută în cincizeci și cinci șaizeci, pentru un om tânăr e tot aia, dar pentru mine nu. Iarăși e un lucru pe care îl repet, dar mă rog, sper că oamenii nu știu. Deci în legătură cu spiritul Brașovului, unde existau cel puțin trei minorități, adică, da, erau români, germani, maghiari, se spunea că până și câinii latră în trei limbi.
Natomiast jeżeli chodzi o ten duch miasta i to, jak współegzystowały ze sobą różne mniejszości, rzeczywiście przynajmniej trzy, trzy narodowości, Rumuni, Niemcy, Węgrzy współistnieli ze sobą i mówiono o tym, że nawet psy w Braszowie szczekają w trzech językach.
Calitatea lui principală este că e un oraș deschis, un oraș turistic, un oraș în care întotdeauna, fiind oraș de negustori, totdeauna a contat faptul că suntem oameni și nu de ce nație e fiecare. Și aceste minorități, de pildă, coexistau pașnic.
Jest to miasto bardzo otwarte, jest to miasto turystyczne, jest to również miasto kupieckie i w takim mieście, nieważne w jakiej, jakiej narodowości się jest, więc wszystkie te trzy mniejszości były w stanie, czy nacje były w stanie bardzo spokojnie koegzystować, współistnieć.
Sami widzicie po tym, co zobaczyliście, że tutaj się naprawdę bardzo dużo dzieje. Są jeszcze dwa dni, podczas których możecie odwiedzić Festiwal Gór Literatury. Na przykład jutro, w piątek, zapraszamy od godziny dwunastej pod wiatami Włodowice Rzędzina. Jeżeli jest piątek, nie wiecie, co zrobić z dzieciakami, voila! Justyna Czechowska porozmawia z Michałem Rusinkiem.
Następnie z Pawłem Mościckim porozmawia Karol Maliszewski i fragmenty jego książki przeczyta Robert Więckiewicz.
Następnie Magdalena Rabizo-Birek będzie rozmawiała z Jakubem Kornhauserem.
A y, kolejnie będzie miała miejsce debata polsko-czeska o przyszłości, w której wystąpią między innymi Andrzej Jagodziński, Olga Tokarczuk i Radka Denemarkova.
A potem z Agnetą Pleijel, wybitną szwedzką poetką, będą rozmawiać Justyna Sobolewska i Michał Nogaś.
Zostajemy w klimatach czeskich i z Iwaną Myszkową porozmawia Anna Wanik.
A potem absolutny hit, przynajmniej dla mnie, mianowicie z Wojciechem Orlińskim o Lemie i nie tylko porozmawia Irek Grin.
Na zakończenie dnia zapraszamy na koncert zespołu Broad Peak.
No i mówiłyśmy, dużo się tutaj dzieje.